Love you.
Siemano wszystkim, z tej strony Rowen kropka p l i zapraszam was do eventa na karaoke party. Będziemy śpiewać z moim tatą i z moim bratem.
Tak. I to, to miałem powiedzieć, to miałem powiedzieć ja.
Teraz, teraz mówi mój brat.
I to ja jestem Rowen i się mówi eventu, a nie eventa. I śpiewałem przedtem I Will Always Love You by Whitney Houston.
Zamknij się!
I będziemy śpiewać coś innego. Dołączymy się za chwilę. Pokroj...
I mamy już drugą wódkę otwartą.
Jak, jaką drugą?
Drugą.
Trzecią, nie drugą.
<laughs> Jeszcze lepiej.
Jeszcze lepiej. I będziemy śpiewać razem z całą...
I mamy tylko szynkę.
Moment, moment, bo mi jajka swędzą. I will always love you. Mm. The battle. Gdzie tu się ten...
Teraz ja.
E, battles. Moment, muszę kliknąć battles.
Tak, i dzisiaj będziemy lamić w śpiewaniu.
Can you feel, feel good? My... Oh, Michael?
Sexy, sexy in my night, daj, daj mi sexy in my night.
Nie.
No weź, to będzie cały czas, to będzie cały czas sexy in my night, będzie.
Nie. Nie. Wokal. Bierzemy with vocal easy. Będziemy śpiewać razem. Uwaga, klika. Klika.
Nie znam słów.
No z Titanica nie zna słów.
Co?
You're here, wherever you are.
On zna słowa i lami, a ty nie, ty nie zna słów i nie będziesz lamił.
I can see this my heart.
To poczekaj, jeszcze dziesięć sekund, także dziabniemy po jednym.
On jest winem, on winem, on jest V I P-em.
Dziabniemy po jednym.
On jest V I P-em, bo ma żółte napisy.
Dziabniem.
I fajne zdjęcie. Jest na pierwszym miejscu, co za cwaniak. Alex dwieście.
Uwaga! trzy, dwa, jeden. Every night in my dreams I see you, I feel you, and it's now I know you. Go on.
Aś nabił!
For across the distance and spaces between us, you have come to show you. Go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you here in my heart, and my heart will go on and on. Szynka, szynka, nikt ze mną nie chce śpiewać. Nie wiem czemu. Love can touch us one time and last time for a lifetime and never let go till we go. Love can say I loved you one two time I hold you in my life will always go on. Near, far, wherever you are, I believe in the heart that go on. Once more, the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on.
Jeden morświn tak robił, jak go okazało, że zdech. Jeden morświn tak
Jestem trzeci, nadal jest.
Jeden morświn tak robił i jak go odwrócili, się okazało, że zdech.
Tak. Niby zdech, ale jestem trzeci nadal. Jej!
Jo!
Uwaga teraz.
Dalej.
You're here. There's nothing I fear, and I know that my heart will go on. We'll stay forever this way. You are safe in my heart, and my heart will go on and on.
Śpiewaj!
Uuu!
Yo!
Cicho, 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 dalej śpiewam, dalej śpiewam, jestem trzeci nadal, jej!
Już się medale pojawiły, to już koniec!
Ale czwarty mnie dogania, czyli taki zwany gest, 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 gest.
Już koniec, bo już się medale pojawiły, nie widzisz?
Medale się pojawiły, ja jestem trzeci, jestem trzeci, jestem trzeci, jestem trzeci, jej.
No, słuchawki, ja sobie pierwszy. Dobra.
Jestem, cii, jestem trzeci, jestem trzeci, jestem trzeci, nadal jestem trzeci.
No już nie śpiewacie! Durniu!
Nie śpiewamy dalej, ale jestem trzeci, cicho, jestem trzeci.
Daj mi słuchawki! Daj mi słuchawki!
Jest, jestem, nie przegrałem, jestem, nie przegrałem.
Mikrofon czepię!
Moment.
I sobie sam mikrofon wezmę.
Cicho. Cii. We're out.